Grzegorz Krychowiak, fotografia. PAP/Bartłomiej Zborowski, ponad 18,7 miliona w szczytowym momencie według MOR łącznie na obu antenach TVP1, 16,8 miliona widz. I TVP Sport, 1,9 miliona widz. Oglądało najbardziej oczekiwane spotkanie tego mundialu, mecz Polska-Senegal w szczytowym momencie według nam przyciągnął 11 milionów widz. 69,72% UC. W TVP1 i ponad 2,1 miliona widz. 13,84% UC. W TVP Sport. Pod względem udziałów TVP1 była liderem wśród wszystkich stacji, a udziały i widownia w wieczornym paśmie TVP Sport były rekordowe. Boniek, nie jesteśmy słabsi od Kolumbii. Średnia widownia spotkania biało-czerwonych z drużyną Aliou Cisse we wtorkowe popołudnie wyniosła według MOR 14,7 miliona, a w TVP Sport 1,8 miliona widz. Natomiast w TVP1 według nam 9,2 miliona widz, z udziałami na poziomie 65%. W TVP Sport mecz obejrzało 1,8 miliona widz. 13% UC. Zarówno widownia, jak i udziały kanału sportowego Telewizji Polskiej były na rekordowym poziomie. 19 czerwca drugi pod względem oglądalności był mecz Rosja-Egipt, który według MOR obejrzało w TVP2 4,7 miliona widz. Według nam widownia spotkania w dwójce wyniosła 2,9 miliona widz. Przy udziałach 21,1%. Kolejny mecz Kolumbia-Japonia przyciągnął do jedynki według MOR 3,1 miliona widz. A według NAMW 2,1 miliona i 33,2% UC. Świetny wynik oglądalności zanotowały wczoraj Wiadomości. Średnia widownia głównego programu informacyjnego wyniosła ponad 3 miliony przy 23,3% udziałach. W niedzielę TVP1 i TVP Sport będzie transmitować od godziny 19:52 mecz reprezentacji Polski w mundialu. Rywalem kadry Adama Nawałki będzie Kolumbia, która niespodziewanie przegrała pierwsze spotkanie z Japonią 1-2. Studio w kanale sportowym Telewizji Polskiej rozpocznie się już o godzinie 16:30. Mecz skomentują Jacek Laskowski i Andrzej Juskowiak. Model oglądalności rzeczywistej. Drogi użytkowniku, wygląda na to, że używasz dodatku do swojej przeglądarki, który blokuje nasze reklamy.
Aby móc oglądać materiał, prosimy o jego wyłączenie. Dziękujemy. Redakcja Sport TVP. Drogi użytkowniku, wygląda na to, że używasz dodatku do swojej przeglądarki, który blokuje nasze reklamy. Aby móc oglądać materiał, prosimy o jego wyłączenie. Dziękujemy. Redakcja Sport TVP. Drogi użytkowniku, wygląda na to, że używasz dodatku do swojej przeglądarki, który blokuje nasze reklamy. Aby móc oglądać materiał, prosimy o jego wyłączenie. Dziękujemy. Redakcja Sport TVP.